Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Można uczyć gwiazdy. Można uczyć gwiazdy na niebie. I tak mało wysyłanych dziękczynnych uczuć w słowach Panie Stworzycielu do Ciebie za dary, których masz wiele u siebie. Wszystkie są do dyspozycji. Czas się otworzyć na nie, aby znalazły zakotwiczenie, które umożliwi im przejawienie. Dar to forma, z której czas skorzystać i w tym celu działa, uwalniając duchy ze stanu skarlenia. Ci, którzy się uwalniają, nowymi się stają i w górę duchem podążają, stając się jaśniejsi. Ci, którzy z darów bez korzystania są, w dół opadają, wiążąc się z ciemnymi. Duch staje się mętniejszy, brak chcenia duchowego i tak żywy duch zanika. Z doświadczeń wniosków brak wyciągania i opanowuje ciemna żądza, jak maść do ciała wnika coraz mocniej i głęboko, aż omdlenie następuje. Brak świadomości siebie ducha się wzmacnia i taka jest ciemnego racja. Na pytanie, kim jesteś, co na ziemi masz zrobić, skąd pochodzisz, dokąd zmierzasz, bez uzyskania odpowiedzi. I dziw bierze, że taki duch po ziemi się błąka, bez jasnego celu, od pokoleń wielu, wciąż ziemskie gromadzi i ciągle je traci. Bez uczenia się jest dobrego, za to opanowuje formę sługi Lucyfera, która go pęta niczym skłonność coraz mocniej, prowadząc na dół sam. Przez ciągłe rozbudzanie i zaspokajanie ciemne żądze, aż do utraty tchu. A na końcu samym, do którego zmierza, który ziemski czas odmierza, pogrzeb nastanie i już bez ratunku. Sąd siebie ducha nastanie. Młyny Pana Stworzyciela mielą wszystko, co jest bez współbrzmienia w Pana woli. Cierpienie ziemskiego ciała czy stany psychiczne przy bólach podczas mielenia to zaledwie igraszka. Sam każdy to przeżyje, kto jest bez służby Panu współbrzmiącej w woli Pana. Tym wszystkim, którzy jeszcze mają trochę zdrowego odczuwania, radzę oddalić się jak najszybciej od młynów Pana, aby tryby ich trwale bez złapania były. Następnej rady możecie już mało usłyszeć. Zbyt mocne ogarnie was cierpienie i będzie już za późno na zawrócenie. Ziemia odetchnie, gdy każdego ciemnego głowę miecz światła zetnie, już bez ostrzeżenia.